Jak możecie zobaczyć, właśnie skinek trafia do mojej szafki ze Skin Cupa. O, chyba mu coś stanęło. I nowiutki skinek jest już ubrany i dzisiaj sobie go przetestujemy. I zagramy oczywiście rankedzika. Na Skin Cupie zajęliśmy top czterysta pięć, pewnie cheaterów zbanują, więc będzie około czterysta. I oczywiście, jako że jestem gołcikiem, to takiego skinka sobie wygrałem za free. Więc na początek sobie przechodzimy na one v one, żeby sobie przetestować ogólnie tego skinka. Dobra, więc jesteśmy już na mojej mapce one v one. Tu macie m-, oczywiście moje socjale, możecie tu wbić, zasubskrybować, nie wiem co chcecie. Jak możecie zobaczyć, jak wyciągniemy kill off, to z plecaka nam się on wyciąga. Elegancko. Tak on brzmi. Czekaj, teraz zrobimy test dźwięku. Teraz sobie zrobimy na ściankach metalowych. Tak brzmi jego wyciąganie. No i to by było na tyle z killofu. Naprawdę spoko jest jak dla mnie. Fajne ma efekty, jak możecie zobaczyć. I sam skin jest naprawdę duży. To mi się nie podoba. Dlatego nie będę nim grał. Znaczy sobie pogram, dopóki nie wyjdzie do sklepu, bo wtedy będzie limitowany. Ale se będę czasami grał tym skinkiem może, żeby pamiętać o tym, jakiego skinka se wygrałem. Jest naprawdę spory, to mi się nie podoba. I co, to chyba było na tyle i lecimy do rankedzika. Dobra, dostał czterdzieści. Dobra, se uciekaj, chłopie. Cię zostawię tym razem, masz. Kilofem ci pomacham. Trzeba ży-, życie darować biednemu człowieczkowi. To nie tak, że mi się nie chciało za nim biegać. A tam się biją, to ja tam zaraz idę. Nie no, Godzilla, nie wierzę. Ej, Godzilla, ciekawe. Myślę, że to jest fajny pomysł. Uuuu. Jak za głośno byłem, to sorry, najwyżej wam przyciszę to. Ale mu wybombiłem. Bombiłem. Bombiłem. Musiałem efekty specjalne zrobić. Bombiłem. To jest pytanie. Dead. Ło!
Włożyłem się jak taki noob, że wolałbym tego nie pokazywać. Tak wkleiłem się kataną i dostałem chłopie przekopę. Teraz sprawdzimy, teraz sprawdzimy, jak ludzie reagują na tego skinka. Więc wejdziemy sobie na mapę jeden v jeden i przetestujemy, jak ludzie zachowują się, widząc takiego skina. Dobra, więc jesteśmy już na mapie. O, pierwszy oponent. I co on robi? Widząc mnie. Siema. O! Siema. Chcesz one v jedna? Tak? Tato. Co ty robisz? Co? Siema. Jakiś dziwny on jest. Co on robi? Co? Co ty byku robisz? To jakiś dziwny on jest. He? Ja mam mu chłopie tripla zrobić? Czy co? Halo? No dobra, chodź one v jeden. Do, jed do jednego gram. A nie, nie w tą stronę. Dobra, jeden zero. Do trzech, do trzech gramy, dobra? Do trzech gramy, widzowie. Żeby mu się smutno nie zrobiło, że dostał przekopę. jeden zero. Dobra, nawet by się chłopie zaśmiał. Ło! No. Ty to przegrałeś! Ty to przegrałeś! Dobra, dzięki za one v jeden. trzy zero dostajesz przekopę. Idę dalej szukać. My u kolejnego chłopa. I co on zrobi? Aha. Co ty mi robisz? Czemu ty mnie strzelasz? Ty, ale jeszcze traf. Ty, ale byś trafił. O, brawo. Aż mi się chłopie włączyło ten. Ale co ty robisz? Jaką sprawdzam, bo mi się już nie chce. To jest legendę Louis. Louis, no. Siema. Ty jesteś, byku? Halo. Siema. Nic? Zero reakcji? one v jeden? Dobra. On tu chyba lubi one v jeden bardzo.
No, głupi ten edit. Louis. Głupi, głupi. No, mój też taki nie najlepszy. Do trzech gramy. Wygranych oczywiście. U, flaga, tak szczerze. Ty, a czemu ty grasz O G pompą? No i trzy, trzy dwa. Dzięki, Louis. Pozdro. To by było na tyle z tego filmu. Moja ocena skina to jest takie cztery na dziesięć lub trzy na dziesięć, bo jest ogromny i jakiś niezbyt piękny. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, czasu, bika i wbijcie na mojego Discorda. No i eluwina.